Cześć moje drogie osoby spod znaku wagi, witam serdecznie, zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Dziękuję za przepiękne komentarze, za to, że jesteście, no i za subskrypcję kanału. No i patrzymy, co tam u singli. Już patrzymy, jak powinni postępować as denarów. Jak powinni postępować z kolei ci, co mają kogoś, są w dobrych, czy w ogóle w relacjach. Rydwan. Sprawy zawodowe, as mieczy. Aspekt oczywiście finansów, ewentualnych zagrożeń, kapłan. Jak postępować z ludźmi, giermek denarów. Aspekt seniorów, magik. Zdróweczko, władca. No i ogólne ostrzeżenie to dwójeczka mieczy. Zaczynamy od asa denarów. As denarów mówi o konkretnych inwestycjach, czyli działamy w tych obszarach, które dla nas wydają się nowe, ale na przykład są nową ideą, nową relacją, nowa osobowość, coś, w co warto inwestować, co wydaje nam się wartościowe, korzystne, konkretne. Jeśli mamy kogoś, rydwan, karta odwagi, dla jednych będzie to karta na przykład zmiany, że na przykład chcemy czegoś, żeby był ślub, żeby był przełom jakiś, niektórzy będą chcieli wyjść z relacji. No rydwan jest taki dosyć mocny, tak? Jest to karta zmiany, odważnych decyzji, karta podróży oczywiście lub zmiany miejsca zamieszkania, no i przełamywanie jakichś barier. Tutaj obojętnie co chcemy zrobić, kierujmy się głosem serca oraz rozumu jednocześnie. Jeśli mamy tutaj ochotę i chcemy wiedzieć, co będzie w sprawach zawodowych, mamy asa mieczy. As mieczy wskazuje na nowe możliwości, na podpisywanie umów, kontraktów, aneksów, nowych energii. I tutaj na pewno to otrzymanie pracy jest jakby tak, tylko zwróćmy uwagę na przykład na formalności. Jeśli mamy pracę, no tutaj as mieczy może być różnym aspektem, dlatego że dla innych może być podpisanie umowy, przedłużenie, ale też przecięcie, koniec na przykład, tak, bo to też jest karta rozliczeniowa mimo wszystko. Dalej, aspekt finansów i ewentualnych zagrożeń. Kapłan wskazuje na to, że jakby w finansach powinniśmy się kierować takim spokojem, wyrozumiałością, pokorą, bardzo sztywnymi ramami raczej. Jeśli potrzebujemy pomocy w kwestii finansów, porady, to również warto się po nią zgłosić, zapytać. To może być też ważny aspekt. Jak postępować z ludźmi? Giermek denarów. Giermek denarów jest raczej taki koleżeński, być może też koleżeński i trochę powierzchowny. Jak postępować? Być może nowe spojrzenie, bo to jest też nowa energia, nowe podejście na przykład do kogoś, ale takie inne, bardziej stonowane, bardziej takie racjonalne, ale właśnie z jakiegoś powodu nowe.
Seniorzy, ich wyzwania. Karta Maga, piękna karta możliwości manipulacji, wszechstronności, operatywności, niezależnych decyzji, chwytania różnych okazji. Dla Was jest to super karta, bo jeżeli pytacie, czy coś Wam się uda załatwić, tak, jesteście w stanie naprawdę wiele zdziałać, zaczarować tak zwany świat. Natomiast troszkę uważajcie na grę manipulantów i także jakichś czarodziei. Zdrówko to władca, w zdrowiu czekają nas wizyty lekarskie. Być może będziemy musieli się czemuś komuś poddać, terapii, jakiejś sugestii. No i wszystko zależy od naszej siły woli, tak? Raczej karta wzięcia spraw w swoje ręce. Zwróćmy uwagę na kości, mięśnie, stawy, układ ruchu. No i tutaj bardzo silna decyzja, tak? Jakaś decyzja przed Wami. I ostrzeżenie, dwójeczka mieczy, karta ostrzega przed chwiejnościami, niemożnością podjęcia decyzji, a więc tutaj powinniśmy działać zdecydowanie, racjonalnie, odrzucić przepaskę emocji i wtedy podejmiemy właściwe decyzje. Jest to dobra karta, ale trzeba szybko działać i raczej zdecydowanie, opierając się właśnie na racjonalnych pobudkach, przesłankach, które od razu rozwieją po prostu wątpliwości. I tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Idziemy dalej. Ano idziemy do skorpionów. Witam serdecznie, drogie skorpiony. Już patrzymy, co u Was. Bardzo dziękuję, drogie skorpiony, że jesteście. Dziękuję za tutaj przepiękne komentarze, oczywiście za subskrypcję kanału oraz za to, że tutaj fajnie działacie, łapeczki w górę wysyłacie, dajecie. No i już patrzymy, co dla singli. Sąd ostateczny, czyli tutaj taka rada będzie. Jak mają działać osoby zajęte? As buław. Co w sprawach zawodowych? Trzy pucharki. Sfera finansów i zagrożenia ewentualne, sprawiedliwość. Aspekt oczywiście, jak działać w stosunku do ludzi, czyli jak postępować z ludźmi, 7 buław. Seniorzy 5 pucharów, zdróweczko 7 pucharów oraz ogólne zagrożenie na ten tydzień, sugestia to słońce. I patrzymy. Sąd ostateczny, mamy tutaj kartę selektywną moim zdaniem mimo wszystko, czyli w takim sensie rozliczeniówkę. I w ogóle nie popełniajmy błędów z przeszłości, nie wracajmy do pewnych osób, do pewnych sytuacji, zachowań. Bardziej bądźmy selektywni i zacznijmy pewne rzeczy zupełnie od początku.
Mamy kogoś? Mamy asa buław. No i tutaj energia takich nowości, tak, nowe działania, nowe impulsy, nowe pomysły. Wszystko, co nowe, najlepiej się sprawdzi i wszystko, co związane będzie ze spontanicznymi decyzjami. Tak więc bądźmy spontaniczni, namiętni, pełni pasji. Dalej, sprawy zawodowe, 3 pucharki, świętowanie, radość. Możemy być pewni, że ludzie będą nam pomagać, a więc będzie to dla nas bardzo dobry czas. Będziemy zadowoleni z tego, co się będzie działo. Awans, świętowanie, może być też świętowanie w ramach firmy, w której pracujemy, lub perspektywa awansów czy podwyżki. Dalej, finanse, ostrzeżenia, sprawiedliwość. Na pewno karta taka bardzo stonowana, racjonalna. Uważajmy na terminy płatności, na urzędy, na prawo niestety, mimo wszystko. Dla jednych to oczywiście też będzie, dla niektórych przynajmniej zwycięstwo w kwestii prawa i te finanse będą korzystne, tak, bo na przykład wygrają jakąś sprawę sądową. Ale generalnie sprawiedliwość niesie tutaj ostrzeżenie, że no mogą czekać nas mandaty, jakieś kary, tak, ewentualnie. Dlatego trzeba pilnować tych terminów. Raczej racjonalne, chłodne podejście do finansów. Trzyma mocno ten denar w ręku. Jak postępować z ludźmi? 7 buław. Jest to karta konfliktu, zmagań i raczej odpierajmy ataki, nie dajmy się zaszczuć, tutaj zahukać w jakimś sensie. Trzeba będzie bronić kogoś lub czegoś, czy jakiejś kwestii, sprawy bardzo mocno. Tak więc będziemy bronić siebie albo kogoś i ta postawa obronna będzie najważniejszą. Bądźmy takim silnym, zdecydowanym wojownikiem. Aspekt seniorów, 5 pucharów. No tutaj możecie przeżyć jakieś rozgoryczenie, żal, jak coś może się nie udać, możecie mieć jakieś poczucie winy z powodu jakiejś straty, nieudanej kwestii, nieudanej sytuacji, zdarzeń, które nie pójdą po waszej myśli. Natomiast sama w sobie karta jest ogólnie tak, w pierwszym rzucie negatywna, natomiast też mówi nam o tym, że okej, coś się stało, mleko się rozlało, ale nie płaczmy nad nim zbyt długo, szukajmy rozwiązań, bo na przykład osoby, jakieś sprawy, sytuacje mogą być po naszej stronie, tylko czy my będziemy chcieli tego szukać, będziemy się na to otwierać, to już jest zupełnie inna kwestia. No i dalej. Aspekt oczywiście zdróweczka, to 7 pucharów. Zwróćmy uwagę na hormony, wyspy trzustkowe, insulinę i w zdrowiu czekają nas też jakieś trudne wybory. Także hormony, tak jak powiedziałam, będą sprawiać kłopoty, może być takie skoki hormonalne, tak, jakieś zaburzenia.
No i tutaj aspekt badań, być może trzeba będzie zrobić badania, bo może coś wyjść nie tak, jak powinno, czy być jakieś zaburzenie w wyniku. Zwróćmy uwagę na też nerki, układ moczowo-płciowy, no i ten aspekt iluzji z jakiegoś powodu, tak? Iluzji. Możemy też źle odczytać jakieś wyniki badań, a dopiero potem zobaczyć, że jednak był jakiś błąd, czy źle coś będzie zrobione, na przykład źle się przygotujemy też do badania i okaże się potem, że no taki wynik wyszedł, bo jednak coś było nie do końca dobrze poczynione. No i ostrzeżenie, słońce, karta ostrzega przed zbytnim szczęściem, tak? To też to może być takie dwutorowe, tak? Bo może być tak, że ktoś nie doceni szczęścia, które jest tuż obok, ale niektórzy na przykład będą zbyt pyszałkowaci, na przykład będą myśleli, że ja mogę wszystko, że mnie się wszystko uda, tak? I tutaj to słońce może być dwutorowe właśnie w tym kwestii, a więc albo nie dostrzegamy czegoś, albo uważamy, że coś jest zbyt małe dla nas, by było tym szczęściem, lub właśnie za bardzo jakby promieniujemy taką trochę zuchwałą energią, co też może być dla nas zgubne. Tak więc uważajcie, miarkujcie tę energię i będzie dobrze. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam i idziemy dalej. Idziemy do strzelców. Witam serdecznie, drogie strzelce, i już zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Zobaczmy, jak karty się dla Was ułożą i co z nich wyniknie dla Was na przyszłość. Co dla singli w takim razie? Sąd ostateczny. Jak powinno postępować osoby zajęte? 8 denarów. Tutaj sprawy zawodowe 10 buław. Aspekt oczywiście finansów i zagrożeń as pucharów. Jak postępować z ludźmi? Księżyc. Seniorzy. Koło fortuny, zdróweczko, król denarowy i oczywiście ostrzeżenie główne to 5 buław. No i zaczynamy od sądu ostatecznego. Karty dosyć specyficznej, ale bardzo też selektywnej. Nie wracajmy do przeszłości. Po prostu przy tej karcie, jeżeli pytamy, jak ja mam działać w tej miłości, tak? No to po prostu nie cofamy się, tak? Ani do sposobów działania, ani do ludzi, którzy nawet może i są otwarci na nas, ale jednak z jakiegoś powodu nie są może dla nas niestety właściwi. A więc idziemy całkowicie w nową stronę poprzez taką racjonalną, szybką decyzję i też w ogóle nowe osoby na przykład, które mogą się pojawiać w naszym życiu, a będą przypominać nam kogoś z przeszłości, już też powinny stanowić dla nas ostrzeżenie, nie, nie, ja szukam czegoś innego, nie chcę tego. Tak więc tutaj tabula rasa, idziemy od zupełnie nowej, bardzo ciekawej, ale nowej strony po prostu, bez naleciałości przeszłości.
Dalej, aspekt ósemeczki denarów dla tutaj osób zajętych. Jest to oczywiście karta dająca aspekt po prostu powtarzalności, schematyczności pracy nad sobą, nad relacją, takiej rzetelności w relacji, no i tego, że jesteśmy przewidywalni, ale też pracujemy cały czas, nieustannie pracujemy dla siebie, dla relacji, kształtując ją, szlifując swoje umiejętności, czy to intelektualne w relacji, czy dialog, cokolwiek to jest, to tutaj doskonalimy się. Sfera zawodowa to 10 buław z kolei. No i tutaj 10 buław mówię o ograniczeniach. To może być ciężki okres, jeśli chodzi o osoby, które szukają pracy, ale także jeśli ją mamy, będziemy przytłoczeni, przygnieceni naporem obowiązków, stresem, lękami i tego będzie po prostu bardzo, bardzo dużo. Więc tutaj, jeżeli pytamy, czy to dobry czas, żeby iść po podwyżkę, no niestety nie do końca. Możemy nawet źle to rozegrać lub nie mieć nawet siły czy czasu na to, ale generalnie jest to takie obciążające lub karta może sugerować, nie idź teraz, bo i tak jest ciężko, na razie przeczekaj. Dalej, aspekt asa pucharowego, jeśli chodzi o finanse i zagrożenia. Właściwie tutaj nie ma zagrożeń, no bo as pucharów to jest znalezienie świętego Graala, natchnienie, dobra energia, pozytywne rozwiązania i wspaniałe źródło, nowe źródło przede wszystkim finansów, które wzbudzi przepiękne emocje, a więc tutaj jest bardzo dobra energia. Też dobra wiadomość na przykład mówiąca o tym, że będzie nadzieja w kwestii finansów. Jak postępować z ludźmi? Z kolei to księżyc. Księżyc mówi o aspekcie takiego zwodzenia troszeczkę i patrzenia, kto przyjaciel, kto wróg. Raczej bądźmy iluzoryczni i raczej patrzmy tutaj racjonalnie, bo tak jakby tutaj ta iluzja, bo to może nam się wydawać, że ktoś dla nas jest przyjaciel, a my powinniśmy być bardzo racjonalni, tacy właśnie nie dawać po sobie znać, tak, o co nam chodzi, bardziej patrzeć na otoczenie, czy gdzie jest fałszywa osoba, gdzie jest prawda w jakiejś kwestii, bo nawet ktoś, kto może dla nas wydawać się, że jest taki ponury czy negatywny, to wcale może nie chodzić o nas, a my powinniśmy właśnie postępować neutralnie, nie wpadać ze skrajności w skrajność, by odkryć, kto jest prawdziwy, a kto fałszywy wobec nas. Dalej, aspekt tutaj seniorów, koło fortuny, jest to karta oczywiście mówiąca, że byśmy jakby działali zgodnie z tym, co los daje. Czyli jeżeli daje, no to bierzemy, to idziemy na fali, to korzystamy z tego. Ale może być tak, że dla niektórych w tendencji, jeśli było bardzo dobrze, no to może być ten aspekt negatywny i trzeba po prostu go przeczekać. W ogóle los będzie kapryśny, może dawać, może zabierać.
No i tutaj zwróćmy uwagę, że też ktoś może do nas wrócić, tak oczywiście, ale też i możemy wygrać pieniądze, tak, więc to jest też szansa na załatwienie czegoś. Wszystko zależy, jak tam będzie u Was, tak, jak będziecie czuć, że a, teraz mam dobrą pasę, no to działamy, tak. Nawet puszczamy ten kupon na totolotka, a co tam, a niech się dzieje. Zdrowie, z kolei to tutaj król denarowy. Zdrowie może wymagać od nas jakichś finansów, wydatków, ale zapłacenie na przykład za super lekarza, za super badania, za jakieś lepsze leki okaże się być strzałem w dziesiątkę. Możemy też właśnie iść po poradę do kogoś, kto się nami dobrze zaopiekuje. Zwróćmy uwagę na gastrykę, przemianę materii, tutaj inwestycje kości oczywiście właśnie w kwestii tutaj zdrowotnej. No i na wszystko, co jest dobrej jakości, czyli właśnie ten wydatek będzie koniecznością, ale przyniesie nam po prostu efekty. No i ogólne ostrzeżenie, uważajmy na konflikty różnego rodzaju, na konflikty, aby nie zostać w coś wciągniętym, albo żeby samemu nie wzbudzać jakichś konfliktów. Tak więc tutaj na jakieś zamieszanie, na agresję po prostu. Unikamy agresji, czy to własnej, czy czyjejś, czy nie prowokujemy do agresji, bo tutaj też możemy po prostu być osobami, przez które może być konflikt. Tak więc raczej stójmy z boku i raczej nie angażujmy się właśnie w konflikty, co jest dosyć istotne. Tak więc trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, hej!